Creeper, creeper, no to generalnie by się tutaj przydało może gdzieś zrobić dom. Chociaż nie jestem pewien, czy tutaj. Zmieniłbym tą lokację. Wezmę sobie kaktusika i będziemy szli teraz w tamtą stronę. Może tam będzie teraz jakiś lepszy, ładniejszy teren. Creeper, oh man. Ja na tej wersji był całkiem spora. A poza tym patrzcie, patrzcie, to jest róża. Róży nie ma już w tych nowszych wersjach Minecrafta. Ona została zastąpiona makiem, więc no. Tam jest jakaś góra. Da się robić bloki śniegu. Tu taka plaża, tam gdzieś niedaleko była w miarę pustynia, z tego co kojarzę. W sumie na tych górkach, dwóch, trzech i tam jeszcze ta kolejna czwarta, można by je było połączyć jakoś właśnie kolejką, coś w tym rodzaju, tylko na początek bym się chciał chyba dostać na górę i tam może zacząć budować już jakiś domek. No jeszcze krowy tu są, fajnie, fajnie. Niestety na starych wersjach nie dało się, no przynajmniej na tej wersji jeszcze nie dało się hodować zwierząt, one nawet nie chodziły za sianem, także nic mi one nie dają. Tam jest jeszcze lawa. Tam właśnie, tak jak mówiłem, pustynia, tam jest taka górka ciekawa. Dobra, myślę, że... Uj. Jeszcze może kiedyś wam pokażę mój pierwszy świat, który jakby jest właśnie z tej wersji, tylko tam potem przez aktualizację i tak dalej to cały czas przechodziłem na coraz nowszą wersję i tak dalej i sobie go budowałem. Mam jeszcze mój pierwszy świat multiplayer, który budowałem, więc mam różne tam światy. Ale taki pierwszy single player też mam ciągle zapisany. Także mogę wam w którymś momencie go może pokazać. I może w sumie myślę, czy nie robić czasami na przykład na odcinek potem po parę dni, bo potem jakby te odcinki będą też coraz krótsze. Właśnie na przykład schodzenia, jak będę chodził też po kopalni, to będzie ciężej. Staram się tu w miarę oświetlić, żeby mi się tutaj nic na razie nie respiło. Chociaż nie wiem, czy zdążę. No, całkiem spora ta górka w sumie. Ale to git, będzie miejsce na domek, może na jakąś farmę. Taką pierwszą podstawową, żeby mieć chociaż jedzonko, bo jak będziemy wyruszać do kopalni, to się jednak to żarcie trochę przyda. Jest tu wszystko oświetlone, to teraz pora równać.